Jarmark Świętego Jakuba nie mógłby się odbyć bez kolejnego już międzynarodowego zlotu Jakubów. Chłopcy i mężczyźni o imieniu Jakub otrzymywali po okazaniu dokumentów bony rabatowe do lęborskich sklepów, los do loterii jakubowej z trzema setkami ciekawych nagród i pyszny paluch maślany tzw. Laskę Jakuba. Z ważniejszych punktów Lęborskich Dni Jakubowych był finał Międzynarodowego Zlotu Jakubów. Tegoroczni panowie o imieniu Jakub zameldowali się w ilości 219 osób, aż z 45 miejscowości.
Zapisało się 219 Jakubów, małych, dużych i seniorów. Zlot jest kolejny raz międzynarodowy, bo między innymi z Danii przybył do nas Jakub.
Najdłuższą drogę z Outrup z Danii przebył do Lęborka Jakub Klamrowski. Z kolei najmłodszym uczestnikiem zlotu był Jakub Bednarz, który w dniu zlotu ukończył 7 miesięcy i 9 dni. Tytuł najstarszego Jakuba zlotu przyznano po raz czwarty z rzędu Jakubowi Wojtyniakowi z Dębiny koło Malborka, który dzień po zlocie kończył 77 lat.
Bardzo, bardzo. Lębork to jest moje miasto, no, bardzo piękne i cieszę się, że mogę uczestniczyć w tym święcie. Potem miałem córkę, która ukończyła studia i szkołę średnią, i studia w Toruniu i mieszka i pracuje. Dlatego co roku przyjeżdżam.
Kulminacją zlotu Jakubów był barwny korowód jakubowy prowadzony w rytm wybijany przez zespół perkusyjny Tremolo. Na scenie z zespołem Majonez odśpiewano hymn zlotu i to, co Jakuby lubią najbardziej, losowanie nagród głównych ufundowanych przez burmistrza miasta Lęborka i licznych sponsorów.